Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Jeśli tester diagnostyczny zarejestruje kod usterki P zero pięć sześć dwa po podłączeniu go do portu Opti, oznacza to, że w systemie brakuje napięcia. Ale co może być tego przyczyną? Czytaj dalej, aby dowiedzieć się więcej o tym, co oznacza ten kod, jakie są jego możliwe przyczyny i jakie objawy mogą mu towarzyszyć. Co oznacza kod błędu P zero pięć sześć dwa? Kod błędu P zero pięć sześć dwa oznacza niskie napięcie systemu. Jest on wyzwalany, gdy P C M wykryje spadek napięcia zasilania poniżej skalibrowanego progu przez określony czas. Wszystkie podzespoły elektryczne w samochodzie potrzebują źródła zasilania do działania. Gdy silnik jest wyłączony, akumulator jest odpowiedzialny za zasilanie samochodu prądem elektrycznym potrzebnym do zasilania niektórych funkcji. Po uruchomieniu silnika jego rolę przejmuje alternator. Jego głównym zadaniem jest utrzymanie idealnego poziomu zasilania, który zazwyczaj wynosi od trzynaście przecinek pięć do piętnaście przecinek zero woltów. Napięcie zasilania może się zmieniać w zależności od stanu pracy silnika, tego, czy samochód pracuje na biegu jałowym, czy jest uruchomiony, oraz liczby włączonych podzespołów elektrycznych. Gdy silnik jest wyłączony, w systemie musi być co najmniej dwanaście przecinek cztery woltów. Jeśli samochód pracuje, akumulator powinien być zasilany napięciem od około trzynaście przecinek pięć do piętnaście przecinek zero woltów. Jeśli P C M wykryje nieregularny spadek napięcia zasilania, aktywowany zostanie kod P zero pięć sześć dwa. Zasilanie jest kluczem. Każdy moduł w pojeździe jest zasilany i uziemiony, a elementy wewnętrzne tych modułów potrzebują określonej ilości napięcia do wykonywania swoich zadań. Jeśli napięcie systemowe spadnie poniżej pewnego zaprogramowanego progu, przestają one działać lub przestają działać prawidłowo. Na przykład w Fordzie, jeśli uruchomienie rozrusznika spowoduje spadek napięcia systemowego poniżej około siedem przecinek pięć woltów, silnik może wydawać się pracować normalnie, ale nie uruchomi się, ponieważ P C M nie uruchomi wtryskiwaczy. Inne moduły mogą zareagować po prostu nie robiąc tego, do czego zostały zaprojektowane. Właśnie dlatego napięcie systemowe jest na tyle ważne, aby było ściśle monitorowane, nie tylko przez P C M, ale przez całą elektronikę.
A prawie każdy moduł będzie miał dedykowany kod dla niewystarczającego napięcia systemowego. Jakie są możliwe przyczyny kodu P zero pięć sześć dwa? Szukając sposobów na skorygowanie kodu P zero pięć sześć dwa, najlepiej byłoby najpierw dowiedzieć się więcej o jego możliwych przyczynach. Znajomość przyczyny może ułatwić rozwiązywanie problemów. Potencjalne przyczyny kodu P zero pięć sześć dwa mogą się różnić w zależności od marki i modelu pojazdu. Oto najczęstsze problemy, które mogą prowadzić do aktywacji kodu P zero pięć sześć dwa. Uszkodzony alternator lub regulator napięcia, luźne lub skorodowane okablowanie alternatora, wysoka rezystancja przewodów akumulatora, przepalone bezpieczniki, zużyty akumulator samochodowy, pasożytnicze rozładowanie akumulatora, wadliwe działanie P C M, rzadko. Jakie są typowe objawy błędu P zero pięć sześć dwa? Objawy, których możesz doświadczyć, mogą się również różnić w zależności od pojazdu. Niemniej jednak, oto niektóre z najczęstszych objawów, które mogą wystąpić, jeśli P C M pojazdu ma ustawiony kod P zero pięć sześć dwa. Elementy elektryczne mogą nie działać prawidłowo, praca silnika może się od czasu do czasu zatrzymywać, podczas gdy napięcie nadal spada, silnik nie uruchamia się, wskaźnik naładowania akumulatora na desce rozdzielczej zaświeci się, zmniejszona wydajność silnika. Jak zdiagnozować kod P zero pięć sześć dwa? Zanim podejmiesz próbę naprawy kodu P zero pięć sześć dwa w swoim samochodzie, musisz dokładnie określić, co go wywołało. Może to okazać się trudne, biorąc pod uwagę liczbę możliwych przyczyn, dlatego najlepiej pozostawić diagnozę doświadczonemu mechanikowi. Jak naprawić kod P zero pięć sześć dwa? Rozwiązanie kodu P zero pięć sześć dwa może być trudne. Ponownie, najlepszym sposobem na pozbycie się kodu błędu jest skorzystanie z usług profesjonalisty. Jeśli jednak uważasz, że masz umiejętności i narzędzia do samodzielnego przeprowadzenia naprawy, pamiętaj, że nie ma szybkiego rozwiązania dla kodu P zero pięć sześć dwa, podobnie jak w przypadku większości innych kodów opcji, które możesz napotkać. Różne przyczyny wymagają różnych rozwiązań, więc upewnij się, że prawidłowo zdiagnozowałeś problem. Na przykład, w niektórych pojazdach Dodge powszechnym rozwiązaniem dla kodu P zero pięć sześć dwa jest wymiana akumulatora, oczywiście pod warunkiem, że przyczyną jest wadliwy akumulator. Przeprowadzając samodzielną naprawę lub wymianę akumulatora w samochodzie, nie zapomnij skorzystać z internetowych zasobów dotyczących naprawy samochodów, aby upewnić się, że zostaniesz odpowiednio pokierowany. Możesz także uzyskać subskrypcję Alldata dla jednego pojazdu, która jest świetną inwestycją dla każdego, kto chce wykonać wszystkie przyszłe naprawy samochodu. Jak zawsze, nie zapomnij zapoznać się z instrukcją obsługi przed przystąpieniem do naprawy samochodu.